Szłam na przykład kupić sobie coś, co w miarę było w miseczce, powiedzmy jakoś sensowne, i potem igła z nitką i lecisz po obwodzie, żeby to sobie spiąć. Tydzień, dwa tygodnie temu dodałam rolkę do siebie na Instagram i ja w tej rolce powiedziałam, że nie dotykała mnie dyskryminacja systemowa i że mogłam kupić ciuchy w każdym sklepie. Jak dodałam tę rolkę i chwilę tak nad tym pomyślałam, to stwierdziłam, że to jest tak naprawdę gówno prawda.
Nadal.
Przepraszam, bo ja byłam szczupła, więc tak dostawałam spodnie czy coś tam, ale dwadzieścia lat temu, jak mi urosły piersi, mi urosły piersi tak gdzieś jak miałam czternaście piętnaście lat, to był już ten moment, gdzie one były naprawdę duże i też miałam jedne z większych w szkole, no to wtedy w małej miejscowości mieliśmy jeden sklep z bielizną taką większą, powiedzmy, gdzie może coś bym dostała, ale nie dość, że to były babcine takie, że tak powiem, fasony, te grube ramionczka, to wszystko takie po prostu jak...
Toporne.
Tak, no nie dla młodej dziewczyny ogólnie, nie? Dwa, to było strasznie drogie. To na tamte czasy, to ja pamiętam, to było kilkaset złotych, no więc ogrom pieniędzy, a moich rodziców na przykład nie było stać na takie rzeczy. Ja nawet nie, ja nawet nie szłam do mamy, żeby jej powiedzieć, nie?